Siema, ja jestem ThePatrykk100 i dzisiaj pokażę wam TNT mod do Minecrafta. Żeby mod zadziałał, musimy zaktualizować Minecrafta, więc załączamy Minecrafta. Gdy ktoś ma oryginalnego, to klikamy Options i Force Update. Klikamy tak i Done. Dobrze, to teraz musimy pobrać taki plik ze strony podanej w opisie. Gdy już go pobraliśmy, otwieramy ten plik. Wypakowujemy go na pulpit i wypakują nam się takie dwa pliki. Teraz klikamy w Start, uruchom, wpisujemy procent app data procent, klikamy OK i teraz wyświetli nam się tu taki folder i tutaj musimy otworzyć folder .minecraft. Potem otwieramy folder bin i tu mamy taki plik Minecraft. Musimy kliknąć na niego prawym przyciskiem myszy. Otwórz za pomocą archiwizer WinRAR. Tutaj możemy to zamknąć. Tu się nam takie coś otworzy. Teraz otwieramy plik modloader. W tym modloaderze są takie pliki. Musimy je tak zaznaczyć i przerzucić tutaj. Klikamy OK. Teraz zamykamy ten plik modloader i otwieramy plik tntmod. Kopiujemy to wszystko. Tak samo przerzucamy. Klikamy OK. To już możemy zamknąć. I teraz pokażę Wam, jak zrobić te TNT te nowe TNT.